W piątek 24 kwietnia maturzyści oficjalnie zakończyli swoją naukę w szkole średniej. To ważny moment w życiu każdego młodego człowieka, który rozstaje się ze szkolną ławą i wkracza w dorosłe życie. Przez pandemię koronawirusa niemożliwe było zorganizowanie tradycyjnych uroczystości i rozdanie świadectw. Mimo to nauczyciele na różne sposoby żegnali się ze swoimi podopiecznymi. Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Starym Lubiejewie transmitował online zakończenie roku szkolnego uczniów Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych oraz Technikum Mechanizacji Rolnictwa i Agrotroniki.
Nasza uroczystość ma charakter historyczny. Z jednej strony dlatego, że spotykamy się online. Z drugiej, ponieważ temu spotkaniu towarzyszy świadomość końca bardzo ważnego etapu w waszym życiu. Pragnę poinformować, że świadectwa ukończenia szkoły otrzymuje 11 pań i 29 panów. Za wami 4 lata nauki, zdobywania wiedzy i umiejętności, zmagań konkursowych i olimpijskich, rywalizacji sportowej. Wielu z Was uzyskało wysokie wyniki w nauce i otrzymało świadectwa z wyróżnieniem. Są wśród Was finaliści i laureaci olimpiad i konkursów.
Dyrektor skierował kilka słów do już absolwentów szkoły. Wraz z wychowawcami klas maturalnych gratulował uczniom ich wysokich osiągnięć w nauce i licznych sukcesów. Życzył również powodzenia podczas zbliżających się egzaminów maturalnych i egzaminów na kwalifikacje zawodowe.
Dla każdego z Was okres pobytu w szkole zrodzonej z marzeń, spełniającej pragnienia, to z pewnością czas dorastania, dokonywania pierwszych ważnych życiowych decyzji, budowania własnej tożsamości, nawiązywania przyjaźni, znajomości, poszukiwania swojego miejsca w życiu. Jestem przekonany, że niemałą rolę w tych zadaniach szkolnych i osobistych odegrali wasi nauczyciele i wychowawcy. Weźcie ze sobą bagaż rad, wskazówek, nauk. Weźcie cząstkę nas. To sprawi, że dziś jesteście promieniem, ale dzięki mądrości możecie stać się płonącą pochodnią, która będzie oświetlała i prowadziła was po drogach dorosłego życia.
Podczas uroczystości dyrektor poinformował o przyznanych stypendiach i nagrodach za wysokie średnie, wzorowe i bardzo dobre zachowanie oraz zaangażowanie w życie szkoły. Skierował również podziękowania do rodziców za życzliwość, wsparcie i pomoc. A wszystko zakończył krótki montaż słowno-muzyczny przygotowany online przez kolegów z klas trzecich.
Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.